Witam Cię na lekcji 10. Na lekcji tej pokażę Ci, w jaki sposób wysyłać kampanię do użytkowników, którzy wyrazili zgodę na powiadomienia web push. Wchodzimy sobie w zakładkę Wyślij kampanię i klikamy Push. W tym miejscu można podmienić lub dodać graficzkę, która będzie pokazywana na powiadomieniu w formie kwadratu jako mała ikona. Można ją dodać z galerii systemowej lub bezpośrednio z dysku. Kolejna opcja jest to tytuł powiadomienia. Dalej treść powiadomienia. Wpisujemy tutaj to, co chcemy przekazać użytkownikowi. Dalej podajemy link, który będzie pod całą powierzchnią tego powiadomienia. Czyli nieważne, w którym miejscu tego powiadomienia użytkownik kliknie, zostanie przekierowany na taki adres URL. Kolejna opcja to dodanie dużej grafiki. I po prawej stronie jest podgląd, jak to będzie wyglądało na desktopie oraz jak to będzie wyglądało na telefonach. Następną opcją jest dodanie przycisków. Przyciski możesz dodawać, ale nie musisz. Jest taka opcja, na przykład promocje, nowości i odpowiednie linki do promocji i nowości w Twoim sklepie internetowym. To, co jest ważne, to całe powiadomienie będzie podlinkowane do tego URL-a, natomiast przyciski możesz podlinkować osobno. Przycisk możesz umieścić jeden, dwa lub żadnego. I ostatnia na tym ekranie opcja to wymaganie interakcji. Jeżeli tego nie zaznaczysz, to takie powiadomienie pokaże się i po 5 sekundach samo się zwinie. Jeżeli tą opcję zaznaczysz, to użytkownik będzie musiał użyć ikonki X lub przycisku zamknij, aby takie powiadomienie się zwinęło, lub kliknąć w to powiadomienie i zostać przekierowanym do wskazanego URL-a lub pod przyciskiem do stronki, którą podlinkowałeś. Targetowanie. Jeżeli nie wpiszesz tutaj nic, wiadomość zostanie wysłana do wszystkich subskrybentów. Jeżeli chcesz zaadresować tylko do konkretnych, to możesz wskazać, że na przykład tylko do tych, którzy wyrazili zgodę na przeglądarce w języku polskim i dodatkowo byli na stronie w ciągu ostatnich 7 dni.
Teraz jest to część wspólna do tych i do tych, natomiast możesz spójnik logiczny zmieniać i teraz będziesz adresował tylko do tych, którzy spełniają oba z tych warunków. Kolejna opcja targetowania to targetowanie po geolokalizacji. Geolokalizację omawiałem Ci na lekcji wcześniejszej. Czas. Czas powiadomienia, czas ważności powiadomienia. Ustawiamy sobie, jak długo to powiadomienie ma się wyświetlać, jeżeli ktoś otworzy przeglądarkę, na której wyraził zgodę. Przykładowo, nie chcemy w poniedziałek wyświetlić komuś, że w weekend była promocja, więc ustawimy odpowiedni czas ważności powiadomienia, tak żeby pokazywało się maksymalnie do niedzieli do południa. No i poza możliwością wysłania kampanii w danym momencie, możesz ją zaplanować w przód, wskazać dzień, wskazać godzinę i zaplanować wysyłkę takiej kampanii. Ostatni ekran jest to ekran podsumowania, na którym możesz sobie zobaczyć, czy wszystko, co ustawiłeś, zgadza się z tym, co chciałeś zrobić. Jeżeli tak, klikasz Zaplanuj kampanię i kampania jest planowana lub wysyłana do wskazanych przez Ciebie subskrybentów. Dzięki za udział w lekcji 10.